Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, oczywiście to jest Collection Book, no i przed nami tylko dwie paczki w dzisiejszym odcinku, więc bardzo, bardzo krótki odcinek. No otworzymy oczywiście te dwie za 25 tysięcy. Stwierdziłem, że no powoli zbliżamy się chyba do końca tej serii i zobaczymy, czy w niedzielę nie będzie ostatniego odcinka. Porozmawiam jeszcze z Jacobem, no i zobaczymy. Aha, jeszcze jedna, taka jedna mała sprawa. Chciałbym, żebyście zobaczyli do ankiety, która znajduje się pod spodem, bo tam jest sprawa dotycząca moich materiałów, o których w jakich godzinach się będą pojawiać, więc chciałbym, żebyście zagłosowali, o których godzinach mniej więcej wracacie ze szkoły, czy tak dalej, z uczelni, z pracy i w ogóle, <clears throat> bo dzięki tym będę mógł lepiej właśnie ustawić dla was pojawianie się materiałów na YouTubie. Dlatego przejdźmy do pierwszej paczki. Będzie tylko te dwie paczuszki właśnie w dzisiejszym odcinku i chyba dwie będą w odcinku niedzielnym, bo zaraz potem sobie nagram chyba kolejne. Także zobaczmy, co jest w pierwszej paczce, a tu Bendtner. Bendtner i mamy Leo, Brazylijczyk, oczywiście gwiazdki sztuczek musi mieć. Bendtner do reprezentacji Niemiec się przyda, Grosskreutz już tu jest, a poza tym nikt ciekawy. I tym razem paczka numer 2 przed nami, no i zobaczmy, kogo przyniesie nam ciekawego Alaba. Mam nadzieję, że jakiegoś fajnego zawodnika, kogoś z informów na koniec serii trafić, to by było troszkę naprawdę dziwnie. No i zabawnie dosyć, no ale zobaczmy, Palacio! Palacio i Yepes. <clears throat> Yepes, środkowy obrońca, 34 tempa, ależ bestia, ja pierdzielę. Uuu. Bramkarz z Kolumbii, no Palacio się może przyda, ale oprócz tego kolejna słaba paczka. No cóż, niestety nie trafiłem nikogo fajnego. Widzimy się kolejnym razem już w niedzielę w przeglądzie składów i otwieraniu paczek, także do usłyszenia następnym razem. Na razie i piona.